Więc proszę Państwa, zaczynamy nowe promocje i okazje Państwa ulubionych sklepów. Czekają na Państwa mega ceny, dobre produkty, a to wszystko oczywiście czeka na nas w nowej gazetce Biedronki. Więc witam się z Państwem bardzo serdecznie i oczywiście pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich subskrybentów kanału Gazetki Sklepowe. Jeśli lubią Państwo oszczędzać i być na bieżąco z ciekawymi promocjami, to bardzo serdecznie zachęcam nowych widzów do zostawienia suba i kliknięcia w dzwoneczek. Nasza Biedronka przynosi nam zawsze nowe i ciekawe oferty, z której na pewno warto skorzystać, by zaoszczędzić. Aby nasze portfele zostały grube, a koszyki wypełnione Państwa ulubionymi produktami. Więc zostaje mi życzyć Państwu udanych zakupów, pełnych ciekawych okazji i promocji. No i oczywiście serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem. Będzie nam niezmiernie miło. Dziękuję Państwu serdecznie i do usłyszenia w nowych promocjach.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.